A więc tak, uzbrojony w poziomnicę laserową zacząłem sobie rozmierzanie otworów, czy tam współrzędnych pod otwory pod kotwy chemiczne do bram. Także mam ten czas, gdzie brama czeka na pomalowanie, jest przygotowana do malowania. Także zgodnie z dokumentacją sobie powiercę otwory. No, wygląda to następująco, także już Wam pokazuję. Zgodnie z dokumentacją, którą miałem wcześniej zrobioną, zaznaczyłem sobie tutaj punkty na wiercenie pod kotwy, pod zawiasy. Analogicznie z drugiej strony też przenoszę sobie poziom za pomocą poziomicy laserowej i mniej więcej koryguję go sobie przez miarę. I tak to wygląda na szybko. Już mamy górne zrobione, zaraz pójdą dolne i cała reszta. Muszę dodać, że tak na moje szczęście i nieszczęście dzisiaj jest co prawda chłodno, ale w miarę pochmurnie, także z pomocą okularów bardziej sobie intensywność lasera zwiększam i lepiej go widzę, żeby te poziomy też były równe na obydwu słupkach, także można sobie poradzić. A teraz będę wiercił otwory pod taką tuleję do kotwy chemicznej M8 na gwint metryczny. Średnica jest jej 12, długość 80. Wedle zaleceń producenta T14, otwór długość 90. Także mam założone wiertło, zaznaczone dokąd mam wiercić i do dzieła. Oczywiście staram się wiercić bez udaru. Zobaczymy, jak to wszystko się uda.
I tak oto przy pomocy takiego zwykłego kątownika, dokładając, prowadziłem wiertło. Myślę, że ten kąt w głębokim otworze zostanie zachowany. Także biorę się za resztę otworów, tak to będę robił. A więc tak, deski poziome na wypełnienia przęseł są już gotowe. Teraz pozostaje nic innego, jak uzupełnić je. Jak uzupełnić je w te oto zaślepki. Mam dwa rodzaje. Pod profil 100 na 20 i pod profil 80 na 20. Będę teraz je montował. Także zapraszam na szybki skrót, jak to robiłem. Jedną stronę mam ładnie skończoną. Druga będzie analogicznie. A więc tak, na przykładzie tego przęsła, tego prześwitu chciałbym Wam zaprezentować, jak będzie montowane wypełnienie. Oczywiście część rzeczy już przygotowałem. Tutaj w słupkach na górze i na dole w odpowiednich rozstawach są tuleje na kotwę chemiczną wrzucone z gwintem metrycznym, potem M8 będę to przykręcał. Tu na dole oczywiście mam już dystansiki porobione i ten profil zaraz za pomocą poziomicy sobie przymocujemy. Dodatkowo tu mamy słupy wsporcze, też otwory są porobione, też na gwint metryczny, tą samą metodą. Tak jak widzicie, nakrętki są, czy tam, przepraszam, śruby są już w kolorze. Z dwóch stron tak samo, także biorę się za zamontowanie i poziomowanie tego wszystkiego. Całości dopną tutaj wkręty samowiercące, też pomalowane na kolor ogrodzenia.
Teraz na szybko tylko ta strona, ta strona. Tu teraz pousuwam te kliniki, wszystko zasilikonuję obydwie strony i będziemy mieli przygotowane do dalszego działania. Jeszcze jedną rzecz sprawdzę. Jeszcze jedną rzecz sprawdzę. Pomiędzy słupami 1/10 stopnia, także to jest, kurde, widzę 2 mm na metrze. Nie ma co się przejmować. Dobra, kliniki są poobcinane. Teraz będę chciał to uszczelnić za pomocą silikonu. Mam tutaj akurat w kolorze antracyt, także biorę się do dzieła dookoła, to osilikonuję. No i w ten oto sposób, tak jak widzieliście, deska czy lamelka po lamelce zostało przęsło uzupełnione. W tym wzorze daję całą resztę. Teraz pozostaje mi tylko pomaskować te otwory. Mam takie koreczki płaskie, zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
A wyglądają one w taki sposób. Są fajnie płaskie, są w kolorze antracytu. Dobrałem je pod otwór dziesiątkę. Także biorę się do montażu.
A tak prezentuje się z przodu. Drugi.